Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj znowu Duch Święty i chciałbym przeczytać z Ewangelii Łukasza, 24 rozdział, kiedy już zmartwychwstały Pan Jezus rozmawia ze swoimi uczniami, tłumaczy im, co jest napisane o nim w zakonie u Mojżesza i u proroków i w psalmach, czyli w całym Starym Testamencie. Otworzył im umysły, aby mogli zrozumieć Pisma i mówi im tak. Jest napisane, że Chrystus miał cierpieć i trzeciego dnia zmartwychwstać i że począwszy od Jerozolimy, w imię Jego ma być głoszone wszystkim narodom upamiętanie dla odpuszczenia grzechów. Wy jesteście świadkami tego. Czyli jest, można powiedzieć, taki Łukaszowy wariant wielkiego nakazu misyjnego. I bardzo ważny fragment, 49 werset. A oto ja zsyłam na was obietnicę mojego Ojca, wy zaś pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. I chodzi o ducha, no, zaraz będzie w Dziejach Apostolskich do tego nawiązanie, czyli drugiej części Ewangelii Łukasza. Natomiast chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę na może na taki dogmatyczny wymiar tego. Tak jak zwróćcie uwagę, kiedy Pan Jezus rozpoczyna swoją misję, to jest to trynitarne. Mamy ten chrzest Pana Jezusa, gdzie mamy głos z nieba, mamy Ducha Świętego, który zstępuje w postaci gołębicy i mamy Syna, który jest wyposażony, który rozpoczyna misję w taki sposób właśnie profetyczny. Od tego się jakby to cała jego misja po wcieleniu rozpoczyna. I jest to taki trynitarny moment. Skądinąd takim trynitarnym momentem też jest oczywiście chrzest. Mamy być chrzczeni w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ale tutaj, kiedy mamy zapowiedź narodzin Kościoła, kiedy mamy zapowiedź, można powiedzieć, przekazania misji Jezusa Kościołowi, to zwróćcie uwagę, że mamy to samo. To znaczy Jezus zsyła na uczniów obietnicę Ojca. Jest Jezus, jest obietnica, czyli obiecany Duch Święty, i jest Ojciec. I ta misja nie może się zacząć inaczej, jak właśnie przez to. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Czyli zwróćcie uwagę, że jest ciągłość. Jest ciągłość między Jezusem a Kościołem. Jakby porządek jest ten sam. Jest to trynitarne działanie, działanie, którym my jesteśmy posłani. Jesteśmy posłani dzięki, my akurat jesteśmy posłani dzięki temu, co Chrystus dokonał. Chrystus dopiero musi wstąpić do nieba i z prawicy Ojca jakby zsyła na nas właśnie tego pozyskanego Ducha Świętego. Ducha, który realizuje wszystkie obietnice, o których żeśmy mówili, a dużo mówiłem, polecam odcinki o Starym Testamencie, o Joelu, o początku, o wielu innych miejscach u proroków, o Nowym Mojżeszu, o Nowym Prawie i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast wszystko rozpoczyna się analogicznie do tego, jak się rozpoczęło i u Jezusa. Jest to również moment trynitarny, Kościół jest trynitarny i Duch jest tym, który jakby jest, musi być obecny. Bez Niego, bez Jego obecności to wszystko po prostu nie działa. Także bądźmy pocieszeni, bądźmy zachęceni. Właśnie taki jest Boży plan. To wszystko się dokonało. Duch Święty został zesłany. Oczywiście w pewnej dynamice musimy wierzyć Synowi. On jest w tym momencie tym, który przychodzi i wyposaża i sprawia, że faktycznie jest Duchem Chrystusowym i my faktycznie wierzymy tak, jak powinniśmy i mamy tą możliwość do tego, żeby korzystać z pełni, która jest w Chrystusie. Natomiast jest to ciągłość. Ciągłość z tą misją, którą zrealizował Chrystus, spełniając cały Stary Testament i jednocześnie wypychając, można powiedzieć, właśnie tą rzeczywistość, którą sam pozyskał do swojego ciała, do Kościoła, o którym będziemy wkrótce mówić. Panie, dziękuję Ci za to, że tak to jest, że właśnie po prostu Ty działasz, Ty panujesz i że ta obietnica zstąpiła właśnie od Ojca, dzięki temu, co Ty dla nas zrobiłeś. I daj nam w tym trwać, daj nam w tym żyć i bądź w tym, Panie, uwielbiony. Z Bogiem i do zobaczenia.